Dziś o dodatkach do montażu, czyli jak usprawnić, jak ulepszyć montaż, na którym zawieszamy swój najlepszy teleskop. Zapraszam. Dzisiejszy materiał ma charakter raczej uzupełniający do tego filmu, w którym przedstawiałem kilka słów o montażach astronomicznych. Wspominałem tam o dodatkach, które możemy kupić, które możemy zamontować do naszych montaży, aby zwiększyć ich funkcjonalność, aby uatrakcyjnić ich korzystanie. Dziś chciałbym Wam pokazać kilka rzeczy, które posiadam i które przydają mi się przy obserwacjach moimi montażami, a dokładnie teleskopami, na których, które zawieszam na montażach, jakie posiadam. Zanim przejdę do prezentacji tych kilku akcesoriów, chciałbym zwrócić Wam na jedną rzecz uwagę. Wielu z Was zaczyna swoją przygodę z astronomią, wielu z Was staje przed wyborem teleskopu i montażu. Wraz z rozwojem Waszej pasji, wraz z rozwojem Waszych potrzeb astronomicznych, obserwacyjnych czy astrofotograficznych, zapewne staniecie przed kolejnymi dylematami. Czy trzymać się jednego montażu, czy kupić kolejny, czy ten będzie lepszy, czy tamten będzie lepszy. Na to pytanie zawsze będziecie musieli odpowiedzieć sami. Ale chciałbym Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz. Poza wyborem montażu, poza wyborem jego typu, zwracajcie uwagę, aby jeżeli będziecie się już decydować, ja wiem, że to nie będzie takie proste, trzymać się jednego producenta, jednej rodziny montażów. Z bardzo prostej przyczyny. Jeżeli zdecydujecie się już na rozbudowę swoich montażów, to poszczególne akcesoria będą kompatybilne zarówno z tymi prostszymi montażami, z tymi bardziej zaawansowanymi w ramach jednego producenta. Te akcesoria, które ja dziś Wam pokażę, akurat będą do montaży Celestrona, ale mają dokładnie swoje odpowiedniki w Skywatcherach i innych klonach typu Orion i tak dalej, i tak dalej. Dlatego y, warto trzymać się jednego producenta, aby poszczególne akcesoria, które sobie dokupicie, o które wzbogacicie swoje zestawy, pasowały do kolejnych montaży, czy to, które zastąpią ten, który będzie miał za słabe parametry, czy będzie to kolejny wasz montaż. No ja Sparzywszy się, a może nie tyle sparzywszy, co yy, uczący się na błędach, yy, o tym nie byłem za bardzo świadomy, kiedy wybierałem swój sprzęt, choć może nie do końca. Ale ja akurat u siebie mam dwóch producentów obecnie montaży. Montaży w domu mam cztery. W domu, w obserwatorium. W sumie są to cztery montaże. Nie są to jakieś topowe rzeczy, ale mam dwóch producentów. Ja mam akurat Celestrona yy, oraz ioptrona. Nie są one z sobą kompatybilne, co jest dość logiczne. I tutaj jest to, że niektóre elementy mam powielone, gdyż musiałem kupić zarówno do ioptrona, jak i do Celestrona. Abyście unikli tego błędu, abyście raz tylko musieli wydać pieniądze na swoje akcesoria, przestrzegam przed taką rzeczą. Ja wiem, że to nie będzie takie proste, ale warto się nad tym zastanowić, aby zaoszczędzić trochę pieniędzy i aby wraz z rozwojem swojego zasobu sprzętowego nie musieć co chwilę kupować podobnych akcesoriów do innych montaży. Oczywiście rozwój w montażach jest tak duży, że w tej chwili zapewne wybrałbym inne montaże. Te mam, sprawdzają się nie najgorzej, jestem z nich zadowolony, mam montaż, który traktuję jako taki na wypady, mam montaż w obserwatorium, który jest totalnie stacjonarny, mam również taki montaż, który nieraz wystawiam na zewnątrz, jak ktoś tam przychodzi pooglądać i tak dalej, i tak dalej. Dlatego każdy z nich pełni inną rolę, a zarazem staram się właśnie to, o czym wcześniej wspomniałem, aby akcesoria mieć wspólne do tych montaży. Więc zwracajcie na to uwagę, jeżeli będziecie stali przed takim wyborem. Myślę, że pozwoli Wam to zaoszczędzić troszkę środków, które będzie można na przykład wydać, czy to na ciut lepszy model danego producenta, który, którego wybierzecie, bądź na inne akcesoria. Tutaj każda zaoszczędzona złotówka i tak zostanie zagospodarowana zapewne w sprzęt astronomiczny. Przejdźmy już do konkretów. Chyba najważniejsza rzecz, jaka winna znaleźć się w każdym montażu, to lunetka biegunowa. Czyli taka mała lunetka z naniesioną mapą, no w tym przypadku oczywiście bieguna północnego, która pozwala, która montowana w osi, pozwala idealnie ustawić nasz montaż na biegun północny, co pozwoli oczywiście na jego dużo lepsze, dużo dokładniejsze prowadzenie. Co ciekawe, Tą lunetkę akurat mam, jak już wcześniej wspomniałem, do jednego z producentów, czyli do Celestrona. Oczywiście jest to montaż typu E Q, który chyba widać za mną. No nie tak, nie do końca, bo go troszkę zasłaniam. I tam ona jest zamontowana. Lunetka biegunowa jest zbędnym elementem przy montażach A Z oraz widłowych, no, które są jakimś tam klonem montaży A Z. Tutaj jest zupełnie inna zasada ustawiania. Tutaj nie ma potrzeby ustawiania na biegun północny, gdyż pracują obydwie osie. Kolejnym elementem jest to, iż na przykład w moich ioptronach lunetki są w standardzie. Nie trzeba ich dokupywać, są w montażach, co ciekawe, nawet podświetlane. Uważam, że to akcesorium, to dodatkowa lunetka powinna znaleźć się w każdym montażu bezwzględnie, przy pomocy którego będziecie robić zdjęcia nocnego nieba. Bez tego nie wyobrażam sobie szybkiego, precyzyjnego i dokładnego ustawienia na biegun północny. Dlatego zwracajcie na to uwagę, koszt nie jest duży. W przypadku Skywatcherów, w przypadku Celestronów jest to kilkaset złotych maksymalnie. Lunetki generalnie są w miarę uniwersalne. Jeden model pasuje do kilku rodzajów montaży, dlatego warto to mieć, a uważam, że nawet jest to jedno z akcesoriów, które jest obowiązkowe. Kolejna rzecz to rzecz, która w dzisiejszych st-, czasach no jest coraz bardziej zbyteczna, choć nieraz się przyzna, przydaje. Coraz rzadziej ją stosuję, ale są takie sytuacje, gdzie jest to lepsze rozwiązanie niż nasza komórka. Mówię tutaj o, akurat mam e, sync, e, SkySynca, oczywiście do Celestrona, e, czyli to jest G P S. Jest to o tyle wygodne rozwiązanie, że bezpośrednio G P S będzie nam podawał nasze współrzędne do mechanizmu, do układu elektronicznego, który jest odpowiedzialny za prowadzenie naszego teleskopu. Tą funkcję oczywiście w dzisiejszych czasach coraz częściej zastępujemy odczytywaniem naszych współrzędnych geograficznych z G P S-ów wbudowanych w komórkach. Przy czym tutaj jest to fajne rozwiązanie, nie muszę o tym myśleć, podłączam tylko do wejścia odpowiedniego w moim montażu, resztę robi się automatycznie. Jak mówię, mam coś takiego, pokazuję, abyście wiedzieli, że coś takiego istnieje, choć naprawdę coraz rzadziej z tego się korzysta.
Kolejne rozwiązanie, które jest moim zdaniem dość fajnym rozwiązaniem i jest powielane chyba przez wszystkich takich producentów popularnych montażów. No ja oczywiście Wam znów pokazuję Celestrona, bo to mam. Nazywa się to Sky Portal, akurat przy Celestronie. Przy Skywatcherze chyba się to nazywa Skylink czy coś takiego. To takie małe urządzonko, które rozszerza Wasz montaż o łączność bezprzewodową, o łączność Wi-Fi. Jest to o tyle wygodne, że po zamontowaniu tego urządzenia, czy to właśnie w Celestronie, czy jego odpowiednika w Skywatcherach, są również, z tego co wiem, do montaży Oriona. Instalujecie sobie czy aplikację na waszym telefonie, czy aplikację, którą dostarcza producent za darmo w komputerze i przy pomocy Wi-Fi, sieci bezprzewodowej, będziecie sobie mogli sterować czy to z komórki swoim montażem, wyszukiwać poszczególnych obiektów, przesuwać w jedną, drugą, trzecią stronę, sprawdzać, gdzie się montaż akurat, jaki, jaką część nieba wskazuje, czy również z programu, który dostępny jest chyba i na Windowsy, i na macOS, z tego co pamiętam, akurat w przypadku Celestrona, więc bardzo fajne rozwiązanie, które poniekąd w przypadku na przykład smartfona zastąpi Wam z powodzeniem pilota, który nie zawsze jest w standardzie montażu Celestrona. Tak jak mówię, to rozwiązanie jest bardzo fajne. To rozwiązanie jest dostępne na wiele platform, na wielu producentów montaży. Dobre rozwiązanie, ciekawe rozwiązanie, a przede wszystkim, co najważniejsze, przydatna rzecz. Warto się nad takim czymś zastanowić. I na koniec yy, takiej krótkiej prezentacji tego, co akurat u mnie znajduje się i co zdaje u mnie egzamin. No takie coś już troszkę droższego, trochę ciekawsze rozwiązanie. To nazywa się w Celestronie StarSense. Jest to tak naprawdę kamerka, która pomaga nam w szybkim ustawieniu, w szybkim rozpoczęciu obserwacji oraz prowadzeniu teleskopu za obiektem. Dokładnym prowadzeniu do obserwacji raczej wizualnych. To rozwiązanie nie nadaje się do astrofotografii, choć powiem Wam szczerze, że Jak mi się spieszy, to nawet i z tego korzystam i nie jest tak źle, ale co jest bardzo ciekawego, dla tych, którzy nie znają nieba i którzy nie chcą się bawić samodzielnie w wyrównywanie na jedną, dwie, trzy gwiazdy, tak jak to tam jest z pilota, to rozwiązanie jest cudownym rozwiązaniem, gdyż praktycznie ustawiacie teleskop w dowolnym miejscu, kamerka odczytuje sobie niebo, sprawdza z bazą i już wie, jak, gdzie znajduje się wasz teleskop, przy czym oczywiście nie może to być wszystko takie kolorowe, to rozwiązanie jest rozwiązaniem drogim. Tutaj rozmawiamy już chyba o granicach półtora tysiąca lub więcej. Ja, tak jak mówię, mam akurat rozwiązanie firmy Celestron, identyczne rozwiązanie ma Skywatcher, więc jak widzicie, ci producenci, a, nie wiem, czy oni mają wspólne fabryki, czy jeden kopiuje od drugiego, czy te same fabryki robią to pod różnymi markami, pewnie tak to wygląda, ale chciałbym Wam jeszcze raz uświadomić, że warto, warto naprawdę trzymać się jednego producenta. Jak widzicie, migracja tych poszczególnych akcesoriów jest możliwa w ramach rodzin montaży. Zwracajcie uwagę przy wyborze montaży na wyposażenie, bo bardzo często to, co ja muszę dokupić do jednego montażu, jest w standardzie w drugim montażu. Jak wspomniałem przy lunetce biegunowej, i Optrony moje w standardzie mają lunetki biegunowe. Co ciekawego, jeden z tych moich montaży ioptrona ma w standardzie Wi-Fi. Tak więc to, co nieraz będziecie dokładać, aby wzbogacić swój montaż, możecie mieć już w standardzie, w troszkę droższym montażu i jak się później okaże, może to wyjść praktycznie na te same pieniądze wydawane na sprzęt astronomiczny, a może się na przykład okazać, że tak jak w przypadku ioptrona, jest on zawsze moim pierwszym wyborem, jeżeli chodzi o astrofotografię, bo po prostu jest dobry. Tyle na dziś, jeżeli chodzi o takie rozwiązania. Mam nadzieję, że pokazałem Wam tylko kilka przykładów, ale tych akcesoriów jest dużo, dużo więcej i mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie coś fajnego dla siebie. Jeżeli takie filmy się Wam podobają, zapraszam jak zawsze do subskrypcji, zapraszam do wsparcia na Patronite. No i cóż, zapraszam na nasze live'y. Tam się dzieje dużo fajnych rzeczy. To takie póki co spontaniczne rozmowy.
które z czasem pewno przerodzą się również we wspólne obserwacje. Zapraszam na te live'y, bo jest to taka okazja, gdzie można zadać takie pytanie na szybko. Jeżeli znam odpowiedź, udzielę jej od razu, jeżeli nie, no to jakoś gdzieś tam się postaram dowiedzieć, aby was w błąd nie, nie wprowadzić, a zarazem również uczestnicy tych spotkań na bieżąco poprawiają mnie nieraz i podsuwają różne fajne rzeczy, dlatego mam nadzieję, że spotkamy się również na kolejnych naszych spotkaniach na żywo. Raz jeszcze zapraszam do subskrypcji, do wsparcia. Na tym kończę dzisiaj. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l. Do zobaczenia pod niebem pełnym cudów.